Acid caused brain tumors in mice.
Podawanie myszom kwasu asparaginowego wywołuje raka mózgu.
We had this situation where the company uh, initially seemed to be responsive to the concerns, and uh, they actually sent um, a team of researchers to Doctor Olney's laboratory, and uh, they recreated the studies.
Początkowo wydawało się, że firma poważnie potraktowała wyniki badań doktora Olneya. Do jego laboratorium wysłano zespół naukowców, który odtworzył doświadczenie.
The Searle, re the Searle investigators recreated the studies that uh, showed these this brain damage in animals.
Działo się to w połowie tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku.
And um, we went back to Searle, and uh, we waited to hear what Searle was gonna do about this.
Po dwóch latach, w połowie roku siedemdziesiątego trzeciego dowiedziałem się, że firma G D Searle złożyła do Agencji do Spraw Żywności i Leków prośbę o zatwierdzenie NutraSweet jako słodziku spożywczego.
And the next thing we knew, I, I would say that they probably went to Doctor Olney's lab mid seventy-one. Mid seventy-three, they applied to uh, the F D A for a food additive petition to use NutraSweet as a sweetener.
Natychmiast zadzwoniłem do Agencji do Spraw Żywności i Leków i powiedziałem, że to nie ma sensu.
So I called the F D A and I said, this doesn't, this doesn't make any sense.
Doctor Olney uh, was asked by G D Searle to conduct a study because there was concerns.
Poproszono doktora Olneya o kontynuowanie badań.
And it's interesting to note that these concerns came up before a lot of the major testing into the toxicity of aspartame became apparent.
Pierwsze poważne wątpliwości dotyczące skutków ubocznych aspartamu pojawiły się na długo przed wynikami głównych testów jego toksyczności.
But my thinking as an F D A investigator is that G D Searle already knew that going into this.
Według mnie G D Searle wiedziało już, że środek jest szkodliwy.
Ultimately, F D A, using its secret offices, interestingly enough, the major person there, created a meeting between me, uh, uh, Searle, and General Foods, which was going to be one of the main customers.
Agencja do Spraw Żywności i Leków zorganizowała spotkanie między G D Searle i General Foods, które miało być jednym z głównych odbiorców słodziku. Nie przypuszczałem, że aspartam zostanie kiedykolwiek dopuszczony do sprzedaży.
We met, and uh, I said I didn't think that this would ever reach the market.
Natomiast przedstawiciele G D Searle byli pewni, że substancja zostanie zaaprobowana.
And they said, well, they were sure it was going to be approved. And I thought that we were on a hundred eighty degrees opposite sides.
Nie zawiedli się, ale Agencja do Spraw Żywności i Leków nie zezwoliła na sprzedaż do czasu wyjaśnienia wszystkich wątpliwości.
It turned out that it was approved, but F D A asked them not to market it. And they held it up so that there could be hearings and so forth.
In nineteen seventy-four, the F D A approved the limited use of aspartame.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku Agencja do Spraw Żywności i Leków zezwoliła na ograniczone wykorzystanie aspartamu.
Why they were sure it was going to be approved?
Dlaczego firma była tak pewna, że substancja zostanie zatwierdzona?
You said that they, they said that it was sure that they, it was
Well, see, see, when I said I don't think it's going to reach the market, I was being very particular, but I didn't believe it was gonna be approved because the evidence didn't show.
Ja byłem pewny, że aspartam nigdy nie trafi na rynek. Tak wtedy myślałem. Wiele dowodów bowiem wskazywało, że substancja jest bardzo szkodliwa.
They said it was. Now, now, one uh, very strange fact in all of that is that I knew that they had brain damage studies in Olney's lab that their own people had done.
Wiedziałem, że mieli wyniki badań, które przeprowadzili ich specjaliści w laboratorium Olneya. Doświadczenia potwierdziły związek między aspartamem i uszkodzeniami mózgu. W czasie spotkania z przedstawicielami G D Searle zapytałem, co o tym sądzą.
And we talked about the various pieces of evidence that, uh, were problems. And I finally said, what about the brain damage problem in the animals in Doctor Olney's laboratory that their own people had gone and looked at?
Odpowiedzieli, że to nie jest problem. Mieli rację. Nie był to problem, ponieważ nie pokazali wyników tych badań w Agencji do Spraw Żywności i Leków.
And he said, we don't think those are gonna be a problem. Well, it turned out they weren't a problem because they didn't give them to the F D A.
Wiedzieli, że aspartam jest szkodliwy, ale zataili ten fakt.
So, so here they had in their own files a study that raised very serious questions, but they did not give to the F D A.
Złamali prawo.
That's a violation of law.
G D Searle did not inform the F D A of the study until after aspartame's approval.
Firma G D Searle nie poinformowała Agencji do Spraw Żywności i Leków o wynikach doświadczenia aż do czasu zatwierdzenia aspartamu.
This approval came despite the fact that F D A scientists found serious deficiencies in all tests related to genetic damage.
And so all these concerns were all rolling around inside F D A as they were trying to organize them into policy.
Przedstawiciele agencji próbowali podjąć konkretne działania w celu wyjaśnienia nurtujących ich wątpliwości, ale większość wysiłków spełzła na niczym.
And every time they would organize them into a policy at the bench and science level, and they would Go up one level to the where the policy people were, the policy people would overrule them.
A month later, Olney and Turner filed a formal objection, stating that they believed aspartame could cause brain damage.
Miesiąc później Olney i Turner wystosowali oficjalny sprzeciw.
But anyway, we, we filed our petition. Doctor Olney filed one and I filed one, attacking uh, the approval.
Sporządziliśmy dwie petycje. Jedną ja, drugą doktor Olney.
And the F D A said, right, there are some factual, uh, some factual information that we should look into.
Sprzeciwialiśmy się zatwierdzeniu aspartamu.
We'll have a public hearing.
Only because some of the investigators from the Drug Administration, in looking at this data, knew that the data did not contain adequate safety information about aspartame.
Kilku pracowników agencji wykryło nieprawidłowości w dokumentach dotyczących aspartamu.
In nineteen seventy-five, due to serious questions over the quality and validity of G D Searle's testing of aspartame and other pharmaceuticals, the F D A formed a special task force to examine eleven of the pivotal studies on aspartame.
W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym w związku z licznymi zastrzeżeniami dotyczącymi jakości i wiarygodności testów przeprowadzonych przez G D Searle, Agencja do Spraw Żywności i Leków powołała zespół specjalistów, który miał dokładnie przeanalizować wyniki jedenastu kluczowych badań nad aspartamem.
In March of nineteen seventy-six, the F D A completed their five hundred page report after finishing their investigation.
The um, report by the F D A uh, team that inspe- inspected it is the most devastating report about research that has probably ever been written about a specific company.
Był to jeden z najbardziej miażdżących raportów, jaki kiedykolwiek został sporządzony przez Agencję do Spraw Żywności i Leków. W Kongresie prowadzono ożywione debaty, których efektem było przeznaczenie dwunastu milionów dolarów na upowszechnienie zasad dobrej praktyki laboratoryjnej.
And uh, that led to a uh, series of hearings in Congress, and came up with a twelve million dollar appropriation to F D A to enforce uh, uh, good laboratory practices. But what happened is there's a policy resolution, but NutraSweet and, uh, and Searle got bypassed in the sense that they took this all over here and said, look at this terrible thing that's going on.
To była decyzja polityczna, natomiast sprawa firmy G D Searle pozostała nierozstrzygnięta, chociaż wszyscy wiedzieli, że wydarzyło się coś strasznego.
There were a couple others that were going on at the same time. We've got to do something, and they did something.
Nikt nie chciał przyznać, że na rynku znalazła się substancja, która zabija ludzi.
What they did was going forward, you have to meet these requirements. They didn't do anything about going backwards and saying, look, this stuff you're putting subcutaneous through here is uh, killing people.
Musieliśmy coś zrobić, ale nasi oponenci nie pozostawali bezczynni. Parli do przodu, więc trzeba było podjąć wyzwanie.
Now, the reason they didn't do that at the time, because it happened in fifty, uh, in seventy-five and seventy-six, is that it was the assumption of everyone in the process that the F D A was gonna handle it.
W latach siedemdziesiątych panowało przekonanie, że Agencja do Spraw Żywności i Leków powinna uporać się z tym problemem. Sytuacja była tragiczna.
So F D A, one of the things F D A did that was so uh, striking and remarkable is that they, uh, knowing that they had this terrible situation on their hands, hired a, uh, a, uh, group of pathologists.
Agencja postanowiła powołać specjalną grupę patologów w celu dokładnej analizy badań przeprowadzonych przez G D Searle.
It's a pathology research group. F D A hired them to review the Searle studies, but had Searle pay for it.
Za pracę specjalistów płacić miała firma. Dlaczego wydawać negatywną opinię o firmie, która nam płaci?
So the result was, here's a company which makes its money by being hired and paid for to do studies. Well, why would it do a study that was going to be critical of NutraSweet?
In nineteen seventy-seven, the F D A Chief Counsel, Richard Merrill, recommended to U S Attorney Samuel Skinner that a grand jury be set up to investigate G D Searle.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku szef Agencji do Spraw Żywności i Leków Richard Merrill polecił Samuelowi Skinnerowi z Federalnej Prokuratury powołanie Wielkiej Ławy Przysięgłych do sprawy G D Searle.
Suddenly, U S Attorney Samuel Skinner began preliminary employment discussions with G D Searle's law firm, Sidley and Austin.
Niespodziewanie Skinner otrzymał propozycję pracy w firmie prawniczej Sidley i Austin, reprezentującej interesy G D Searle.
The U S Justice Department urged Attorney Samuel Skinner to proceed with the grand jury, pointing out that the statute of limitations on prosecution would soon run out.
Departament Sprawiedliwości ponaglał prawnika do dalszego prowadzenia sprawy. Wreszcie Skinner ze względu na istniejące ograniczenia został odsunięty. Jego miejsce zajął asystent prokuratury William Conlon.
Samuel Skinner withdrew from the G D Searle case, and Assistant U S Attorney William Conlon was assigned to the grand jury investigation.
Krótko po odejściu z pracy Skinner został zatrudniony w firmie prawniczej związanej z G D Searle.
Shortly Samuel Skinner left his job to work for G D Searle's law firm.
Jego następca pozwolił, by prawne ograniczenia prowadzenia sprawy wygasły, a w piętnaście miesięcy później znalazł się również w firmie Sidley i Austin.
The assistant he left behind let the statute of limitations run out on the aspartame charges. This assistant, William Conlon, was hired fifteen months later by G D Searle's law firm, Sidley and Austin.
Uh, the common denominator for all of this, unfortunately, is money, and the amount of money that was splashed around um, induced people to drop the lawsuit against G D Searle and, and come work very firm that they were going to um, try for illegal activity.
Główną przyczyną tych dziwnych wydarzeń były pieniądze. Ci ludzie zostali przekupieni. Porzucili pracę w wymiarze sprawiedliwości i stanęli po stronie G D Searle. W zamian za legalne zatwierdzenie aspartamu otrzymali obietnicę intratnych posad. Podobnie było w przypadku innych przedstawicieli prawa i polityków. Oni również trafili do firm produkujących niskokaloryczne środki spożywcze.
They passed aspartame, literally. They were promised great jobs when they finished with F D A.
Uh, and it was interesting, the main guy that made the decisions uh, that overruled them uh, in the Bureau of Foods went on to work for the uh, Soft Drink Association.
Interesujące jest to, że człowiek podejmujący najważniejsze decyzje w Biurze do Spraw Żywności po odejściu ze stanowiska zaczął pracować w Stowarzyszeniu Wytwórców Napojów Niskokalorycznych.
And actually, seven of the key people that made decisions that kept NutraSweet moving through the process ended up working for one or another NutraSweet using industry.
I like to do well at things. It, it's important to me that if you're given an assignment that you try to do it the best you can.
Staram się być w porządku. Uczynię wszystko, by osiągnąć porozumienie.
I'm afraid that some people confuse that with some sort of uh, single-mindedness on my part.
Obawiam się jednak, że niektórzy ludzie odbierają to jako rodzaj egoizmu z mojej strony.
Uh,
Uh, Donald Rumsfeld uh, went into the company after he left Washington, after Ford lost, and uh, that would be uh, in uh, nineteen seventy-seven, is in business, and uh, he was the congressman from there.
Donald Rumsfeld pojawił się w firmie po odejściu z Waszyngtonu. Po przegranej Forda w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym został kongresmenem, a następnie trafił do Białego Domu.
And then he went to the White House, where he was White House Chief of Staff, and then he became the Secretary of Defense.
Pełnił tam funkcję sekretarza.
He's a very uh, bright guy, like in the best and the brightest, you know, the kind of people that brought us Vietnam.
Później został sekretarzem obrony. Był bardzo bystry, tak jak ci wszyscy wspaniali faceci, którym zawdzięczamy wojnę w Wietnamie.
These are people who believe that thinking is the primary way that you get through life.
Ten typ ludzi uważa, że w życiu najważniejszy jest rozsądek.
Having values, feelings, and so forth, they denigrate. So
Wartości i uczucia nie mają dla nich znaczenia.
he took over this company, and it was in, it was going down the tubes completely.
Gdy przejął kierownictwo firmy, zaczęły się kłopoty.
It had F D A investigations, it had, um, it had uh, uh, grand jury investigations, it was losing money, its stock was down.
Agencja do Spraw Leków i Żywności wszczęła śledztwo. Było to śledztwo prowadzone przez Wielką Ławę Przysięgłych. Firma traciła